Dezodorant odświeżający do stóp z naturalnymi składnikami, z ekstraktem z grejpfruta, z nawilżającą gliceryną, ze specjalnym wyciągiem roślinnym dezodorującym nasze stopy. Do czego i dlaczego? Dlatego, że często bywa tak, że biegamy w jakimś sportowym obuwiu albo innym, w którym nogi nam się po prostu pocą. Jeśli sytuacja będzie wymagała na przykład zdjęcia butów, bo wchodzimy do kogoś, kto ma małe dzieci w domu, albo mówi, o właśnie posprzątałam i pozmywałam całą podłogę, mógłbyś? To my mamy tajną broń. Spryskujemy i odświeżamy stopy dezodorantem, który nie blokuje wydzielania potu, ale neutralizuje zapach przez dwadzieścia cztery godziny. Jest naturalny, to znaczy, że nie zawiera ftalanów, P E G, soli aluminium, parabenów, ani żadnych innych konserwantów. I możemy nim pryskać bezpośrednio nasze stopy, okolice między palcami stóp również. Możemy też popryskać tym dezodorantem nasze skarpetki. Stópka, siups, skarpetki w buciki, biegamy cały dzień i jest zupełnie inaczej. Jak używamy? Jak zwykle. Wstrząsamy z odległości dziesięć centymetrów, ciach, ciach, ciach. No słuchajcie, żeby tak pachniał każdy dezodorant i każdy krem. Zapach jest cudowny, nie tylko jest świeży dzięki grejpfrutowi, ale pachnie takim, no jednym z najlepszych kremów, jakie możemy użyć, zupełnie nie do stóp, a do ciała i twarzy. No, kompozycja naprawdę dobra, a przy okazji jest to nasz polski, rodzimy produkt.